Celestyna Grzebyta, dobry wieczór Państwu. Na sam koniec wakacji Polska dostała się w obszar wilgotnej i chłodnej pogody. I co więcej, na tę chwilę w prognozach powrotu upału tego lata już nie widać. Na razie nie możemy też liczyć na bezchmurne niebo, bo mimo że umacnia się nad nami wyż, to w tym powietrzu bardzo chętnie tworzą się chmury, z których miejscami słabo popada. W nocy niewielki deszcz może się pojawić w pasie wybrzeża, na Kaszubach i na Pomorzu Gdańskim. Poza tym ma być pogodnie, ale miejscami mogą się tworzyć zamglenia. No i będzie dużo chłodniej niż ostatnio. Lokalnie temperatura spadnie poniżej dziesięciu stopni. Nad ranem spodziewamy się od dziewięciu stopni na Suwalszczyźnie do dwunastu trzynastu na pozostałym obszarze. Wiatr w nocy słaby i umiarkowany z północy. A jaki będzie ostatni dzień wakacji? Przedpołudnie zapowiada się wszędzie z temperaturą poniżej dwudziestu stopni, przy czym na przeważającym obszarze ma być sporo słońca. Chmury z opadami prognozujemy tylko nad morzem, na Kaszubach, a także na zachodzie Warmii. Większe zachmurzenie będzie też na ziemi lubuskiej i na Śląsku, ale tam padać nie powinno. Po południu już wszędzie przybędzie chmur. Najbardziej wakacyjna pogoda utrzyma się jeszcze na Podlasiu, na Mazurach i na Mazowszu. Tutaj będzie najwięcej słońca. Na pozostałym obszarze zachmurzenie będzie zmienne, ale deszcz spadnie niewielki i te opady wystąpią tylko na krańcach północnych oraz w pasie Sudetów. Jutro będzie chłodno, w najcieplejszym momencie dnia ma być od dziewiętnastu stopni w Suwałkach do dwudziestu czterech stopni w Rzeszowie. Do tego wiatr ma być w ciągu dnia też z północy, umiarkowany, a nad morzem nawet dość silny, w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie zacznie spadać, wczesnym popołudniem wyniesie w Warszawie tysiąc siedem hektopaskali. Początek roku szkolnego upłynie z dość... Życzę Państwu miłego sportowego wieczoru z jedynką. Do zobaczenia.